Ciekawą rzeczą jest, bo wspomnieliśmy o tych, którzy się chowali w domach i tym, że to wściekło Bohemunda. I jak Bohemund zareagował na to? No to postanowił podłożyć ogień pod te domy, żeby tam wywabić tych tchórzy, żeby nie mieli się gdzie schować. Jak to się w takich sytuacjach dzieje, stracono kontrolę nad tym ogniem, tak naprawdę on się rozszerzył po mieście, więc wyobraźcie sobie, trwa walka, szczęk mieczy, a tu jeszcze dym gryzie w oczy, łuna.
Tak, tak, no właśnie w południowo-zachodniej części miasta, aby wywabić tych dezerterów, wściekły Bohemund kazał podłożyć ogień. I rzeczywiście część osób uciekła z tych palących się budynków i dołączyli do walki, ale podobno ogień prawie dotarł do katedry Świętego Piotra i kościoła Marii Panny.
Szacuje się, że dwa tysiące, około tam dwa tysiące domów spłonęło, więc to naprawdę spore straty w mieście.
Tutaj warto zauważyć, że to wszystko trwało w okresie trzech czterech dni. Od dziesiątego do trzynastego, bo na przełomie trzynastego i czternastego też się coś działo i co przerwało bitwę tak naprawdę.
Tak. Tak, tak. Bohemund ogólnie szalał podobno w bitwie tak bardzo, że on wpadł w te gęstwiny tureckie i nasi Robertowie, czyli Robert z Flandrii, Robert Normandii, musieli po prostu przychodzić na ratunek, bo tam go po prostu wpadł jak jakiś szał berserkerski.
Tak, bo chodzi o to, że to było opisywane, że on był ze wszystkich stron otoczony przez wrogów, że po prostu Bohemund wpadł, otoczyli go i on musiał się bronić i dwóch Robertów musiał tam wejść, żeby go ocalić.
Ale ocalili go.
Tak, ale z drugiej strony on pokazywał taką niezłomną odwagę i pokazywał nie tylko swoim tą niezłomną odwagę, ale pokazywał Turkom też tą niezłomną odwagę.
Tak. No inny na przykład rycerz też się wysławił, Hugon Szalony. To nie jest ten Hugon Magnus de Vermandois. I właśnie Hugon Szalony sam obronił podobno umocnienia, które tam były, łamiąc trzy włócznie.
Tak, natomiast warto zauważyć, że w ogóle yy, szalony Hugon, tylko to o nim wiadomo. Znaczy wiadomo jeszcze, że był włoskim rycerzem, ale ogólnie rzecz biorąc on tak naprawdę basztę na murze jedną bronią, no bo mówiliśmy o tym, że jak...
Basztę Bohemunda.
Tak, mówiliśmy o tym właśnie, jak Kurbugha zajmował te fortyfikacje, że one były niezwykle ważne, żeby bronić miasta. Więc tutaj mamy pojedynczego rycerza, dosłownie fantastyczna historia, pojedynczy rycerz, który broni się przed tak naprawdę wlewającymi się muzułmanami i tak bije się, bije, łamie jedną włócznię, bierze kolejną, bije się, bije, łamie drugą włócznię. I tak trzy włócznie złamał, ale mu się udało.
Równolegle, dziesiątego czerwca, czyli na sam początek tych wszystkich wydarzeń, równolegle działa się jeszcze inne dziwne wydarzenie. Otóż jakiś taki zwykły wieśniak, zwykły chłop w służbie prowansalskiego rycerza Wilhelma Percagna zaczął domagać się widzenia samym hrabią Tuluzy, czyli no naszym Rajmundem, oraz równolegle z legatem papieskim Ademarem z Monteil.
Brudny chłop. Kiedy mówimy o tym, w jakiej grupie książęcej on był, to on właśnie był w tej grupie pod Rajmundem z Tuluzy i ten chłop, w ogóle jakiś prowansalski chłop, nie wiadomo co, prosi o audiencję u samego biskupa Ademara. I ten chłop nazywał się Piotr Bartłomiej.
Dokładnie.
Dostał to widzenie i co on powiedział? Powiedział, że miał widzenia.
Miał widzenia, w których odwiedzały go dwie postacie w świetlistych szatach. I on je opisywał bardzo dokładnie, tak dokładnie, że oceniono, że to musiał być święty Andrzej i sam Jezus, którzy do niego przyszli w snach. Co więcej, to nie jest tak, że miał te widzenia ostatnio, tylko on podobno...
To już miał piąty raz widzenie chyba.
Tak, pierwsze widzenie miał jeszcze w grudniu zeszłego roku, kiedy było...
Na koniec trzydziestego.
Tak, tak, kiedy było trzęsienie ziemi w Antiochii.
Tak.
Więc jakby takie trochę zbieżność tych wydarzeń ciekawych. Właśnie te dwie istoty świetliste. No i właśnie te dwie świetliste postacie się pojawiały mu w wizjach i w końcu one go poprowadziły do miasta, do Antiochii. A przypominamy, wtedy Antiochia była oblężana, wciąż nie została zdobyta. Poprowadziły go do tej Antiochii przez straże, które go nie zauważyły, poprowadziły go przez miasto prosto do katedry świętego Piotra. I pokazały mu, że tam, tam jest właśnie zakopany artefakt. Ale nie byle jaki artefakt, bo sama włócznia, której rzymski żołnierz Longinus użył, żeby przebić bok Chrystusa. I na której była krew.
Tak, ale,
Czyli święta włócznia.
Tak.
tak, ale to nie tylko, nie cała włócznia, tylko grot od włóczni, warto tutaj powiedzieć.
Tak, grot, tak. Mhm, samo ostrze. Pokazali mu właśnie, gdzie to jest i kazali mu przekazać właśnie krzyżowcom, książętom i właśnie legatowi papieskiemu tą informację. No ale on się trochę bał, trochę zresztą nie miał jak, zwłaszcza że cały czas trwało oblężenie i pojawiały się kolejne widzenia, którym przychodzili do niego i go łajali. Dlaczego on nic nie robi? Dlaczego jeszcze, jeszcze nie poszedłeś? W końcu jak miasto zostało zdobyte, no to wtedy się przemógł i no skoro już są w mieście, to może powiedzieć, że tej włóczni można szukać.
Tak, ponieważ mówili mu, że ten, który niesie tą włócznię, to będzie nie do pokonania, że nie może zaznać porażki.
Tak.
I najlepsze jest to, że to wszystko wiemy dzięki kronikom Rajmunda z Aguilera, który był kapelanem Rajmunda z Tuluzy i on w ogóle absolutnie wierzył w prawdziwość tej włóczni, ją bronił.
Ale kto inny powątpiewał, słusznie.
Właśnie Ademar, dlatego że on podobno widział tą włócznię na własne oczy w skarbcu w Konstantynopolu, w skarbcu cesarskim.
Tak, no bo w zgodzie z tradycją w czwartym wieku ta włócznia została znaleziona przez właśnie świętą Helenę i zaprowadzono ją czterysta lat później do Konstantynopola.
No tak, ale warto też powiedzieć, że nie było niczym niezwykłym to, że relikwia była w paru miejscach naraz. Weźmy na przykład te dwie głowy Jana Chrzciciela. I
No nie wiem, czy nie było czymś niezwykłym, <laughs> bo wątpię, że nie jest niczym niezwykłym.
znaczy wiele relikwii miało swoje kopie i albo można było uznać, że nie wszystkie są prawdziwe, tylko jedna jest prawdziwa, albo ktoś, kto ma powiedzmy dobrą gimnastykę intelektualną, mógłby uznać, że no wszystkie są prawdziwe, one się po prostu w sposób boski rozmnożyły, tak żeby więcej...
Tak, tak jak Jezus potrafił mnożyć jadło, tak i doktorowie Kościoła potrafili mnożyć relikwie.
No właśnie niezbyt, ponieważ Ademar właśnie bardzo krytycznie podchodzi do tego i jednak Kościół bardzo krytycznie podchodził do wielu relikwii, do wielu widzeń i tego typu starali się bardzo solennie przykładać się do jednak weryfikowania takich wizji.
Tak.
No i ta wizja mu trochę się nie składała i ta włócznia też.
A tak, aczkolwiek warto zauważyć, że to nie jest tak, że Piotr Bartłomiej od razu powiedział, że ej, przyszedł do mnie święty Andrzej i Jezus Chrystus, on po prostu opisał i to właśnie wierzący zaczęli składać do kupy, że to musiał być święty Andrzej, na ten drugi to musiał być Jezus Chrystus.
Tak, tak. Zresztą ta wizja mogła być absolutnie Szczera, to nie musiała być żadna próba oszustwa, dlatego że tak, mamy wykończonych psychicznie ludzi, po prostu zestresowanych, głodujących, bo warto powiedzieć, że w mieście panował głód, że zjadano konie, że właśnie mięso tych koni, nawet wnętrzności tych koni, nawet rzeczy, których normalnie ludzie by nie jedli.
Głodujący.
No skóry były gotowane przecież z tych koni.
Tak.
Tak, no jelita, wszystko były za ciężkie pieniądze kupowane.
Doszło do tego, o czym będziemy jeszcze później mówić, że w ważnej bitwie niektórzy książęta nie mieli koni do jazdy.
Tak, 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 to jest...
Tak, o to, ale o tym zaraz powiemy.
Tak, natomiast wracając do...
Do relikwii. Relikwie były bardzo ważne. Chociażby sam Ademar miał podobno ze sobą kawałek drzewa z krzyża Jezusowego.
No Rajmund też znał ważność religii.
Tak, Rajmund miał z sobą kielich świętego Roberta, założyciela klasztoru benedyktynów w Situ.
A z kolei Robert Flandryjski miał rękę świętego Jerzego. Co ciekawe, rzekomo skradzioną przez jego ludzi z jakiegoś bizantyjskiego klasztoru i ta ręka ostatecznie trafiła do samego Roberta, który tak był nią zafascynowany, tak poddał się temu religijnemu ferworowi, że zaczął się stylizować na wielkiego chrześcijańskiego bohatera, na takiego syna świętego Jerzego, spadkobiercę właśnie.
Tak mówił właśnie, że syn świętego Jerzego, dokładnie.
Tak. No i...
Czyli prawdziwy paladyn.
Tak.
<laughs>
I no cóż, akurat Robert Flandryjski mógł takie słowa poprzeć czynami.
Tak, popierał, był jednym z najwspanialszych wojowników.
Kiedy mówimy o właśnie relikwiach, to tak jak myślimy o historiach fantasy, to są magiczne przedmioty, które jakby dają jakieś bonusy naszym bohaterom, to tutaj te bonusy były stricte moralne, ale morale było niezwykle ważne. I ta historia o tym, że jest święta włócznia Longinusa, że ona jest właśnie w tym miejscu zakopana, można ją odkryć i ona nas wszystkich do zwycięstwa przeciwko muzułmanom poniesie, no to wszyscy ci właśnie głodujący wojownicy, ci, którzy przecież muszą się bronić przed oblężeniem, no to też wlewa w nich nadzieję, której nawet Ademar nie chciał zaprzeczać. Jakby on nie do końca wierzył w tą historię i trochę ją dementował, ale też warto zauważyć, że nie wystąpił tak oficjalnie, żeby stwierdzić, że ej, to jest bajda, nie wierzcie w to, bo trochę widział właśnie tą kwestię morale, a z drugiej strony sam Rajmund wziął Piotra Bartłomieja pod opiekę i on kupił w stu procentach tą historię.
Tak, tak, też co miał zrobić Ademar, nawet jak dla niego to było na sto procent oszustwo, powiedzmy, to widział tych ludzi, którzy już wierzą, że to jest prawda.
Tak. Tak.
No co, co on miał zrobić? Powiedzieć, że nie, słuchajcie, nie, nie szukam jej. On wolał nawet zgodzić się na te poszukiwania, żeby...
Czyli on jakby odstępował od tego, po prostu nie chciał się za bardzo.
Tak.
Mówił, że to mu się nie składa.
Tak, ale właśnie o to chodzi. On nie przyszedł i nie potępił tego tak oficjalnie, tylko on się odsunął i nie brał w tym udziału. Całe poszukiwania włóczni tak naprawdę były prowadzone przez dwóch Rajmundów, czyli zarówno Rajmunda z Tuluzy, jak i właśnie jego kronikarza, który, tak jak wspomniałem wcześniej, on też absolutnie w to wierzył, on też wierzył, że jest ta święta włócznia i tak to opisywał w kronikach.
Tak. A równolegle, no, jedenastego czerwca, kiedy Bohemund cały czas tam walczył, te napływające masy tureckie, walka tam przy cytadeli o te obozy w górach i w ogóle się działo, no to przyszedł właśnie na górę ksiądz Stefan z Walencji i oznajmił, że objawił mu się Jezus Chrystus i Maryja Panna, którzy nawoływali do pięciodniowego oczyszczenia z grzechów. No bo to był grzeszny lud przecież krzyżowców. I na potwierdzenie swoich słów on mówi, że on może nawet przejść próbę ognia, bo rzucić się z wieży, jeżeli ma to przekonać. Ale to był osobnik bardzo taki charyzmatyczny i rzeczywiście uwierzono mu, a to jednak wzmocniło morale. I widać, że to się równolegle takie widzenia zaczęły dziać.
Tak, ale też te rzeczy się działy i to nie jest tak, że on przyszedł i wtedy od razu wszyscy się rzucili. Nie, bo cały czas trzeba było się bronić. To nie jest tak, że mogli krzyżowcy porzucić te kwestie i faktycznie zacząć od razu pokutować, zacząć modlić się, tylko są rzeczy te religijne, te rzeczy wiary i są rzeczy świeckie, czyli obrona przed najazdem.
Nie możesz się bronić non-stop, musieli ci ludzie się wymieniać na tych murach, czy tam przy tych obozach, po to, żeby tak naprawdę móc odpocząć, żeby móc skutecznie robić tą obronę.
Tak. Była wymiana, tak.
Tak, mówiłeś właśnie o kwestii morale, ale czy były takie namacalne źródła boskiej interwencji?
Tak.
Otóż z nocy trzynastego na czternastego czerwca można przeczytać taki ciekawy wpis. Na niebie od zachodu pojawił się ogień, który zbliżył się do tureckiej armii i jakby na nią opadł ku wielkiemu zdumieniu naszych ludzi, a także Turków. Rankiem Turcy, których przeraził ów ogień, rzucili się do panicznej ucieczki. No i tutaj historycy podają, że prawdopodobnie może to był meteoryt jakiś, który akurat sobie...
Tak, jakaś kometa.
Tak, tylko mnie to zastanawiało ten fragment, czy ten motor rzeczywiście uderzył gdzieś tam w ziemię i przeraził ludzi, czy może on gdzieś tam po prostu na niebie był widoczny mocno gdzieś tam z dużym ogonem za armią turecką i to wyglądało tak, jakby tak naprawdę w nich tam uderzył, to bardziej dla mnie prawdopodobne, ale mimo wszystko to był niepodważalny symbol.
Tak.
Tak, symbol, który chrześcijanie zagrali do siebie. Natomiast też pytanie, na ile ten symbol przestraszył Turków, ponieważ Kurbugha sam z siebie widział, że to oblężenie więcej go kosztuje, że jakby mimo tego, że są ci zmęczeni krzyżowcy, że są w tym mieście i on na nich napiera i traci przecież bardzo dużo ludzi na oblężenie, które tak naprawdę nie musi tracić ludzi, więc
Tak. Dlatego czternastego czerwca co zrobił? Postanowił się wycofać, przegrupować.
dokładnie. I wziąć miasto głodem.
Ale jak... Tak, a jak zinterpretowali to krzyżowcy? No przecież boska <laughs> interwencja,
Dokładnie, dokładnie.
Tak, oczywiście.
światłość i inne wizje i dlatego się wycofał.
Tak, ale z drugiej strony moim zdaniem to nie była zła decyzja, ponieważ no, miał masę żołnierzy, którzy byli w ogóle niezadowoleni, że tutaj są, że walczą z krzyżowcami, którzy już doznali tak naprawdę pewnej reputacji niepokonanych. Morale powoli pewnie opada wśród tych jego sił, więc być może to właśnie była najlepsza możliwa decyzja w tym momencie.
A też być może, bo jakby mówimy o rzeczach, jakby symbolach i o taktykach, a też bardzo możliwe, że obie te sytuacje były sobą powiązane, bo jeżeli krzyżowcy odpierali, odpierali, odpierali i nagle przyleciała kometa, wstąpiły w nich nowe siły, to wtedy Kurbugha zdał sobie sprawę, że no już prawie ich miał, nagle znowu mają wysokie morale, no to nie chcę tracić ludzi, wycofam ich, niech oni trochę pogłodują, pogłodują i, i wtedy ich dojadę.
Tak, bo zrozumiał też, że mają problem z zapasami.
Tak.
No tak, dokładnie.
No więc jakby takie potężne ataki na Antiochię przerodziły się teraz jakieś potyczki różnorodne. Były też jakby ataki z wewnątrz, w sensie, że krzyżowcy wychodzili na jakieś takie małe podjazdy. I na przykład no, Gottfried najechał jeden obóz pod bramą Świętego Pawła, no i tam stracił z dwieście osób, więc to nie był taki zbytnio dobry wypad. Natomiast Tankred wziął tylko dziesięć ludzi i podobno wrócił ze wszystkimi, a jeszcze z sześcioma głowami tureckimi.
Tak, a właśnie to warto zauważyć różnicę, gdzie Kurbugha nie popełniał tych samych taktycznych błędów na początku jak chrześcijanie, którzy przyszli do oblężenia tego miasta, czyli właśnie jego obozowiska były dużo lepiej chronione przed większymi atakami, natomiast ta mniejsza, cichsza grupa mogła więcej zdziałać.
Tak.
I, i teraz...
Wysyłał też właśnie, tak jak mówiłeś, Kurbugha też takie niepostrzeżenie grupy, żeby zajęły jakieś części po kryjomu.
Tak.
I tutaj mówimy o ciekawej sytuacji, kiedy rzeczywiście już znany przez nasz rycerz Henryk z Eszu, o którym już wspominaliśmy, to jest ten, który powiedział, że on przepłynie na drugą stronę i konno przepłynął Orontes i przeżył nasz rycerz Płetwonurek. I on zobaczył, że rzeczywiście Turcy niepostrzeżenie podstawiają drabiny z pewnej strony, takiej niebronionej od strony baszty w pobliżu Bramy Żelaznej. Miał przy sobie tylko dwóch krewniaków, Franka i Sigmara. I oni we trzech, no zaczęli wołać po wsparcie, ale pobiegli bronić. I walczyli tak nieustannie, odpychając wroga, że udało im się to utrzymać.
No ale niestety nie bez strat.
Niby no Frank otrzymał ciężką ranę w głowę, nie przeżył. No a Sigmara podobno przeszyto na wylot mieczem.
Tak, więc z wielkim poświęceniem, ale trzech...
Ale Henryk przeżył.
Tak, Henryk przeżył, więc jakby trzech wojowników odparło atak.
Tak, więc znowu wielkie bohaterskie dokonania. Tak jak tu mieliśmy Hugona Szalonego, który samemu tam odpierał, tutaj we trzech odpierali kolejny atak.
Tak. Tak, bo, bo Bohemund, który też e, działał, więc jakby to są takie...
Też sami czempioni tam.
Tak, sami czempioni są, dokładnie, którzy mieli... Bo prawda jest taka, że właśnie w tych najtrudniejszych sytuacjach, w tych najczarniejszych scenariuszach, to właśnie mogą się pojawiać takie jednostki, które pokazują swoją wybitność.
Tak, ale z drugiej strony, tak ze strony tureckiej udało nam się po kryjomu postawić drabiny, wchodzimy, mury puste, nagle pojawia się trzech ludzi. Nie ma problemu, no atakowaliśmy, tak, atakowaliśmy jak były setki, tak?
Tak, ogarniemy to.
I nagle okazuje się, że nie jesteśmy w stanie się przebić, nasi giną, po prostu padają, przylatują następni. To jak to świadczy tak naprawdę o nas i o naszej skuteczności?
Albo inaczej, jak to świadczy o naszych wrogach, których reputacja też się cały czas zwiększa.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Dokładnie.
A kiedy mówimy o takich czempionach, o reputacji, no to ponieważ te właśnie walki trochę ustały, te główne walki, to czternastego właśnie czerwca Rajmund postanowił rozpocząć wykopy pod katedrą Świętego Piotra.
Tak.
Wziął dwunastu ludzi i kazał im szukać tej właśnie świętej włóczni Longinusa. I to też jest ciekawe, że tam właśnie Rajmund z Aguilera był, po który miał to obserwować, miał to spisywać. No i był tam też Piotr Bartłomiej. No i oni kopali i kopali i kopali, tak, i męczyli się i ani śladu tej włóczni.
I kopali.
I tak, no wiadomo, trochę się to ciągnęło, trochę ten zapał ustawał, I trochę już to było rozkopane, gdy nagle Piotr Bartłomiej tej wierzchniej odzieni się rozdział, w samej koszuli wskoczył do tych wykopów i powiedział, że powinniśmy się modlić o to, żeby Bóg nam wskazał, żeby Bóg nam dał tą włócznię. No i tak wszyscy się zaczęli modlić. I tutaj też są różne podania, no jakby wedle, <laughs> wedle Rajmunda z Aguilera dostrzeżony został ten grot włóczni w ziemi. Wiadomo, to był po prostu kawałek metalu. Inni mówią, że to właśnie sam Piotr Bartłomiej go znalazł i wyciągnął, więc jakby no...
Tak, no pisano, że ostatecznie w, w swym miłosierdziu Pan ukazał nam włócznię i ja, Rajmund, autor tej księgi, ucałowałem grot włóczni, ledwo wystający z ziemi. No i jaki był efekt tego wszystkiego? Jak pisze Rajmund z Aguilera, jakże wielka radość i wesołość napełniła na ten czas miasto. No i rzeczywiście uwierzono w to. Powiedzieli, że sama święta włócznia została znaleziona i to dzięki widzeniom właśnie po to, żeby wesprzeć i że kto będzie tą włócznię miał, kto będzie ją prowadził, oddziały, no to nie zazna porażki. Tak? No i ona oczywiście no, wpadła w ręce głównego przywódcy, można powiedzieć, duchowego, czyli też Ademar, ale właśnie mówimy opiekunem, poczuł się na początku samemu, potem szukał jeszcze tego uzasadnień, Rajmund z Tuluzy ze swoim kapelanem, czyli Rajmundem z Aguilera.
Znaczy właśnie uwierzono w to, ale zobaczmy, że tych znaków, wcześniej mówiliśmy o tych znakach, ale to nie były pierwsze znaki w tej wyprawie, bo tych znaków podczas tej wyprawy krzyżowej trochę już było.
No tak mówiliśmy, było trzęsienie ziemi, które się zbiegło z tym pierwszym widzeniem Piotra Bartłomieja. Zresztą właśnie to jest ciekawe, że te trzy najważniejsze osoby zaangażowane w odkrycie włóczni to jest właśnie Piotr Bartłomiej, dwóch Rajmundów, więc oni wszyscy byli w tej samej grupie, która podróżowała.
Tak, ale też były takie już o cudach przy Bohemundzie, jak atakował siły Ridwana, że to musiał Bóg cudownie rozmnożyć te siły, no bo to niemożliwe, żeby siedemset rycerzy pokonało dwanaście tysięcy wojska tak, że ich zniszczyło i przejęło obóz.
Tak.
Tak.
Że aniołowie zstąpili i razem z Bohemundem byli
Tak.
Tak, bo, bo to, co mieli jeszcze ludzie w wspomnieniach,
w szarży.
Powiedz jeszcze raz.
mnożyło te niezwykłe zdarzenia nadprzyrodzone, które zdarzały się i dzięki nim te bitwy były wygrywane.
Akurat wiadomo, że jeśli mówimy o psychice, no to kiedy jest źle, to ludzie sobie przypominają te złe rzeczy i jeszcze bardziej się nakręcają. Z drugiej strony, kiedy wchodzi w nich nadzieja, to sobie przypominają te dobre wydarzenia i je też jeszcze coraz bardziej nakręcają do takich faktycznie mitycznych statusów.
Tak, więc zobaczmy. Kurbugha czternastego czerwca odstępuje. Dzień wcześniej praktycznie była kometa, a tego samego dnia znajdujemy świętą włócznię.
I właśnie dlatego Ademar też nie chciał tak oficjalnie zaprzeczyć prawdziwości włóczni, no bo wystarczy zobaczyć, jak duży wzrost morale ona spowodowała.
Pytanie jest po tym znalezieniu tej włóczni, co myślał Ademar, mnie zastanawia. <laughs> Czy myślał, że No dobra, będę siedział cicho, nadal w to nie wierzę, czy miał może takie wątpliwości, a może jednak.
Tak, a może, Boże, ty działasz w tajemniczy sposób, a może dałeś nam to, żebyśmy mogli wygrać?
Może ta włócznia zniknęła właśnie z skarbca cesarza, może to nie była prawdziwa włócznia tam.
Tak, może to nie była prawdziwa włócznia, z drugiej strony wtedy co ze świętą Heleną?
No cóż.
Tak, ale mówiliśmy wcześniej o tym właśnie Stefanie z Valence, który przyszedł i który mówił, że należy właśnie pościć, że należy pokutować za grzechy. No i wtedy faktycznie wzięto to pod rozwagę.
Też jeszcze Piotr Bartłomiej znowu miał kolejne widzenia właśnie z piętnastego na szesnastego czerwca, który mówił, że właśnie trzeba złożyć pięć jałmużnych darów ze względu na pięć ran Chrystusa. No i też był namawiany do jakichś modlitw, do postów, do tego typu rzeczy.
Ja tylko jestem ciekaw, na, na ile właśnie te jego widzenia były na zasadzie, że on wiedział, że z powodu pięciu ran Chrystusa, nagle pięć jałmużnych wziął i, i ktoś stwierdził, że pięć, pięć, bo pięć ran Chrystusa.
<laughs> Może tak było, ale przy tym to jest zabawne, że Rajmund z Tuluzy, on zorganizował tą zbiórkę, więc on trochę się na tym dorobił. <laughs> Więc taką sobie zbiórkę, bo na kogo da się jałmużny?
No oczywiście.
No, ktoś musi tym rozporządzać. No to tutaj Rajmund z Tuluzy.
Z drugiej strony to później ci bogaci też byli to odpowiedzialni za tych żołnierzy, więc musieli płacić te ciężkie pieniądze, żeby ten prowiant, to jedzenie rozdzielać. Tylko wiadomo, że najpierw się rozdzielało po swoich, a dopiero się rozdzielało po innych.
Ale zobaczmy ciekawą rzecz, że takie świętowanie, takie typowe ogłoszenie tego świętowania ze względu na odnalezienie włóczni to jest dwudziestego pierwszego czerwca, czyli praktycznie tydzień po znalezieniu.
Oczywiście. Tak.
I to nie jest tak, że oni znaleźli włócznię i od razu jakoś szykujemy się do walki albo coś. Tylko rzeczywiście.
Nie, bo z- zrobili ileś dni postu, zrobili wiele takich właśnie modlitw, zrobili procesję, komunię, tak, dokładnie, czyli oni zrobili takie święto religijne, które trwało ileś dni.
Przecież były procesje między kościołami, tak. Tak.
Tak, dokładnie. Natomiast jednocześnie wodzowie wyprawy myśleli dalej taktycznie.
No tak, ale to też jest ciekawe, że jakby trzeba świętować, zgodnie z chrześcijańskim etosem trzeba świętować postem, akurat wtedy, kiedy nie było jedzenia, więc tak akurat się dobrze złożyło.
Tak, ale to też tworzyło pewną równość, bo ktoś miał więcej monet albo miał jeszcze konia, czy zdobył jakieś zwierzę, jadł, a ty nie jadłeś, więc w tym momencie tak naprawdę to trochę tak ci ludzie zachłannie na siebie nawet patrzyli. Jak wszyscy nie jedzą, to już jest trochę większa równość. <laughs>
Zgadzam się, a z drugiej strony też ktoś nie jadł, bo nie miał, a teraz nie je, bo jakby pości.
Tak, nie, bo pości.
Tak, bo to jest te, też zupełnie, bo to też jest kwestia zupełnie innego podejścia do tego samego zjawiska, że wcześniej nie mam jedzenia, głoduję, jest mi źle, a teraz nie. Teraz nie jem, bo poszczę, bo świętujemy odnalezienie włóczni, przygotowujemy się do wielkiego zwycięstwa.
Dokładnie.